Mgła umysłowa po sześćdziesiątce? Czy zdarza ci się, że myśli stają się mniej ostre, a pamięć płata figle? To nie musi być wyrok. Nie pozwól, by poczucie zagubienia i dezorientacji zdominowało twoje życie. Wielu z nas zauważa, że z wiekiem myśli stają się mniej klarowne, jakby przesłaniała je mgła. Łatwiej zapominamy, gubimy słowa, trudniej się skoncentrować i skupić uwagę na jednej rzeczy. Często uznajemy to za nieuniknioną część starzenia, za coś, z czym po prostu trzeba się pogodzić. Ale nie zawsze musi tak być. Nie trać nadziei na poprawę. W wielu przypadkach winny jest nie wiek sam w sobie, a niedobór kluczowych składników odżywczych, które napędzają nasz mózg i pozwalają mu pracować na pełnych obrotach. Zamiast się poddawać i godzić z pogarszającym się samopoczuciem, warto zadać sobie pytanie, czy mogę coś z tym zrobić, aby odzyskać sprawność umysłu? Nasz mózg to precyzyjny mechanizm, niezwykle skomplikowany i wrażliwy. Potrzebuje odpowiedniego smarowania, czyli dostarczenia niezbędnych substancji, by działać sprawnie i efektywnie. Mgła umysłowa to często sygnał alarmowy, że czegoś nam brakuje, że naszemu mózgowi brakuje paliwa. Czasem wystarczy niewielka zmiana w diecie lub stylu życia, wprowadzenie kilku zdrowych nawyków, by znów poczuć jasność umysłu, energię i radość z życia. Dziś opowiem o jednym z najważniejszych sprzymierzeńców naszego mózgu, o witaminie, która odgrywa kluczową rolę w jego funkcjonowaniu. Witaminie B dwanaście.
Witamina B dwanaście, czyli kobalamina, to kluczowy składnik dla zdrowia mózgu i układu nerwowego. Działa jak izolacja na przewodach, chroni nerwy, umożliwia szybkie przesyłanie impulsów. Jej niedobór prowadzi do problemów z pamięcią, koncentracją i ogólnego zmęczenia. B dwanaście wspiera produkcję czerwonych krwinek, które dostarczają tlen do mózgu. Bierze udział w syntezie D N A i przemianach energetycznych. Bez niej czujemy się wyczerpani, nawet po odpoczynku. To nie jest tylko dodatek. To fundament sprawnego umysłu. Objawy przypisywane wiekowi mogą być po prostu sygnałem niedoboru tej witaminy.
Dlaczego po sześćdziesiątce tak często brakuje nam B dwanaście, mimo że jemy produkty zwierzęce? Z wiekiem żołądek produkuje mniej kwasu solnego i czynnika Castle'a niezbędnych do wchłaniania B dwanaście. Nawet przy dobrej diecie organizm może nie przyswajać tej witaminy. Zmiany w nawykach żywieniowych, mniejszy apetyt czy unikanie mięsa dodatkowo zwiększają ryzyko niedoboru. Diety wegetariańskie i wegańskie wymagają suplementacji, bo B dwanaście występuje głównie w produktach zwierzęcych. Leki na zgagę, cukrzycę czy choroby przewodu pokarmowego także utrudniają wchłanianie B dwanaście.
Wszystko to sprawia, że seniorzy są szczególnie narażeni na niedobory, dlatego warto regularnie kontrolować jej poziom. Zastanawiasz się, jak niedobór witaminy B dwanaście może wpływać na twoje samopoczucie? Jednym z niepokojących objawów jest tak zwana mgła umysłowa. Ale jak dokładnie brak B dwanaście powoduje mgłę umysłową? Przyjrzyjmy się mechanizmom, które za to odpowiadają. Po pierwsze, niedobór B dwanaście często prowadzi do anemii. A anemia oznacza, że mózg dostaje mniej tlenu, staje się przez to ospały, wolniej reaguje i jest mniej sprawny. To tak, jakby ktoś zdjął mu dopływ energii. Po drugie, witamina B dwanaście jest kluczowa dla zdrowia nerwów. Jej brak uszkadza osłonki mielinowe nerwów, które działają jak izolacja na kablach, spowalniając przekaz impulsów nerwowych. Stąd biorą się trudności z pamięcią, problemy z koncentracją i ogólne spowolnienie reakcji. Po trzecie, niedobór B dwanaście podnosi poziom homocysteiny we krwi. Homocysteina w dużym stężeniu jest toksyczna dla komórek nerwowych, przyczyniając się do ich uszkodzenia i zaburzeń w funkcjonowaniu mózgu. Te trzy mechanizmy działają synergistycznie. Razem powodują, że myśli stają się zamglone, procesy poznawcze spowolnione, a codzienne zadania, które wcześniej nie sprawiały problemu, nagle stają się trudniejsze do wykonania. Ale jest też dobra wiadomość. Niedobór B dwanaście często można łatwo odwrócić, a skutki jego niedoboru zminimalizować. Uzupełnienie tej witaminy, czy to poprzez suplementację, czy dietę bogatą w B dwanaście, pomaga odbudować osłonki nerwowe i przywrócić sprawność umysłu. Dlatego warto działać, zanim objawy się nasilą i zanim niedobór witaminy B dwanaście spowoduje poważniejsze problemy neurologiczne. To prosty, ale skuteczny sposób na odzyskanie jasności myślenia i poprawę jakości życia.
Jak zadbać o odpowiedni poziom witaminy B dwanaście? To pytanie, które zadaje sobie wiele osób, zwłaszcza w starszym wieku. Utrzymanie właściwego poziomu tej witaminy jest kluczowe dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Najlepsze źródła B dwanaście to przede wszystkim mięso. Ryby, szczególnie te tłuste, jak łosoś czy makrela, są doskonałym wyborem. Jajka, a zwłaszcza żółtka, również dostarczają witaminy B dwanaście. Mleko i jego przetwory, takie jak sery i jogurty, są cennym źródłem tej witaminy. Warto regularnie włączać te produkty do diety, aby zapewnić sobie odpowiednią dawkę B dwanaście. Jednak z wiekiem sama dieta może nie wystarczyć, ponieważ zdolność organizmu do wchłaniania witaminy B dwanaście maleje. Dlatego często potrzebna jest suplementacja, aby uzupełnić ewentualne niedobory. Dostępne są tabletki, które można łatwo połknąć, pastylki do ssania, które rozpuszczają się w ustach i spreje, które aplikuje się pod język.
Formy podjęzykowe są szczególnie dobre dla seniorów, ponieważ wchłanianie witaminy odbywa się bezpośrednio do krwiobiegu, omijając przewód pokarmowy. Zawsze skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji, aby ustalić odpowiednią dawkę i formę preparatu. Proste badanie krwi pokaże, czy masz niedobór witaminy B dwanaście i jaką dawkę wybrać, aby skutecznie uzupełnić braki. W poważnych przypadkach, gdy niedobór jest znaczny, lekarz może zalecić zastrzyki z B dwanaście. Dbaj też o odpowiednie nawodnienie organizmu, pijąc regularnie wodę. Sen, odpowiednia ilość snu jest kluczowa dla regeneracji organizmu. Ruch, regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie i dotlenia mózg. I ćwiczenia umysłowe, takie jak czytanie, rozwiązywanie krzyżówek czy gry logiczne. To wszystko wspiera zdrowie mózgu i pomaga utrzymać sprawność umysłową na dłużej. Połączenie odpowiedniej diety, ukierunkowanej suplementacji i zdrowego stylu życia to najlepsza ochrona przed mgłą umysłową i problemami z koncentracją. To inwestycja w jasność umysłu i dobrą kondycję na długie lata.
Poczucie utraty sprawności umysłowej nie musi być wyrokiem. Często mamy większy wpływ na swój umysł, niż sądzimy. Witamina B dwanaście to tego dowód. Proste kroki. Rozmowa z lekarzem, badanie krwi, ewentualna suplementacja mogą przynieść ogromną poprawę. Gdy mgła znika, wraca energia, chęć do działania i radość z codziennych aktywności. Dbając o B dwanaście, inwestujesz w niezależność i jakość życia. Twój mózg to ogród. Pielęgnuj go, a odwdzięczy się sprawnością przez lata. Nie ignoruj sygnałów organizmu. Działaj. Sprawny umysł to największy skarb. Zadbaj o niego już dziś.